Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior. Cieszę się, że jesteście ze mną. Tworzymy tą cudowną społeczność, która się nawzajem motywuje i wspiera. I dzisiaj druga część z naszej serii Powrót po kontuzji, urazie. Wzmacniamy mięśnie stopy i kostki. W dalszym ciągu ćwiczenia na krześle, tak aby nie obciążać dodatkowo naszej stopy i kostki. To co? Przygotujcie się i zaczynamy. Siedzimy na krześle, oczywiście tak jak zawsze na krawędzi, żebyśmy mieli swobodny ruch stopy, kolana na szerokość naszych bioder. Sylwetka jest ładnie wyprostowana. Unosimy i opuszczamy lekko barki, tak żeby tutaj zlikwidować jakiekolwiek napięcie w górnej części ciała. Będziemy się skupiać tylko na naszych stopach i naszych kostkach. I pierwsze ćwiczenie na przemian unosimy przednią część stopy. Pięty cały czas na podłodze. Zwróćcie uwagę, aby tu nie było ruchu nogi czy kolana. Cały czas ta sama odległość między kolanami, między kostkami. Na przemian prawa noga, lewa noga. Łączcie z oddechem. Wdech na jedną, wydech na drugą stronę. Jeżeli jesteście świeżo po kontuzji, po urazie, to delikatnie stawiamy stopę na podłodze. Ale jeżeli wykonujecie te ćwiczenia jako profilaktykę, aby wzmocnić mięśnie stopy, mięśnie wokół kostki, ale również też mięśnie nóg, szczególnie przednia część uda, to dodatkowo możemy dociskać stopę do podłogi. Tą przednią część stopy, palce, śródstopie możecie mniej lub bardziej dociskać do podłogi. Ale ci, którzy są świeżo po urazie, tylko stopę delikatnie ustawiamy na podłodze. Sprawdzamy naszą sylwetkę. W dalszym ciągu ładnie wyprostowana. Świetnie. Teraz będziemy unosić na przemian prawą, lewą piętę, czyli teraz przednia część stopy i palce są cały czas na podłodze, a unosimy pięty. Na przemian prawa, lewa noga. Znowu to samo. Kontrolujemy pozycji kolana. One tu będą lubiły uciekać, jeżeli ktoś ma słabe mięśnie i ustawienie tych stóp z reguły jest bardziej na zewnątrz, więc tu będą chciały mięśnie wrócić do swojej naturalnej, powiedzmy to w cudzysłowie, do naturalnego ustawienia, ale Wy to teraz kontrolujecie. I ta sama zasada obowiązuje. Delikatnie stawiamy piętę na podłodze lub ją dociskamy, żeby uaktywnić więcej mięśni. Ci, którzy już dłużej ćwiczą, są świadomi ruchu i aktywacji mięśni, to będą czuli, że te mięśnie przednie uda, nasze czworogłowe, nawet mięśnie brzucha aktywują się w momencie dociskania pięty do podłogi.
Pamiętajcie, liczba powtórzeń, sprawa bardzo indywidualna, więc tu dopasujcie do siebie, szczególnie jeżeli to jest świeżo, po urazie, po kontuzji. Kilka powtórzeń na początku w zupełności wystarczy. Robimy na obie strony. Później można robić więcej powtórzeń na tą słabszą stronę, tak żeby wyrównać tą różnicę, przywrócić balans w ciele. Znowu sprawdźcie, jak tam barki. Osoby, które się garbią, zwróćcie na to uwagę, ściągajcie barki, łopatki do tyłu. Jeszcze kilka powtórzeń. Świetnie, teraz odstawiamy jedną nogę do boku. Zawsze pracuje cała noga, i stopa, i kolano. Więc jeżeli nie możecie przesunąć kolana, to nie przesuwamy dalej stopy. Stopa, kolano w jednej linii. Sprawdzamy sylwetkę. Tu w dalszym ciągu od pasa w górę nic się nie zmienia. Siedzimy ładnie wyprostowani. Nie ma przechylenia do przodu czy do boku. I ta sama zasada. Kto chce bardziej pracować nad mięśniami, to dociska i piętę, i przednią część stopy do podłogi. Natomiast po kontuzji chodzi tylko o to, żeby delikatnie rozruszać mięśnie i powoli je zacząć wzmacniać bez obciążania, więc wtedy już bez tego dodatkowego nacisku. Wdech i wydech. Zmieniamy stronę. Zwróćcie uwagę, jak siedzicie, czy przechylacie sylwetkę, czy nie. Mam nadzieję, że nie. Delikatnie stopa lub pracują mięśnie, dociskając. Pięta, palce, pięta, palce. Tu ważne jest, żeby słuchać swojego ciała. Zawsze Wam o tym przypominam. Chcę, żebyście byli świadomi swoich słabych punktów, mocnych punktów, ograniczeń i dopasowywali liczbę powtórzeń i intensywność ćwiczenia ruchu do Waszych możliwości. I jeszcze dwa powtórzenia, kto może.
Świetnie. Teraz jedna noga do przodu i będziemy ruszać stopą. Palce do góry, palce na dół. Sylwetka dalej wyprostowana. Noga. Czy musi być prosta w kolanie? Jeżeli w dalszym ciągu po wyprostowaniu nogi siedzicie prosto, to tak, ale jeśli zaczynacie się garbić, tak jak to mówię, zgięcie z pępka, lepiej ugiąć kolano. Tu chcemy przywrócić zakres ruchu w kostce, ale też tym samym wzmacniamy te mięśnie. Rozciągamy przy okazji łydkę, rozciągamy też tylną część uda. Dużo więcej mięśni ze sobą pracuje w tym samym czasie. Wdech, palce bardziej w dół, wydech bardziej do góry. Oczywiście zakres stopy tu będziecie mieć bardzo ograniczony, może to będzie dosłownie tylko kilka milimetrów. Nigdy nie czujcie bólu. Ból jest oznaką, że coś jest nie tak. Może być uczucie, że się ciągną mięśnie, bo jeżeli była stopa, kostka usztywniona, czy nawet w gipsie, no to te mięśnie są sztywne i słabe, więc możecie odczuwać zmęczenie i ciągnięcie, uczucie ciągnięcia mięśni ścięgien, ale bez jakiegokolwiek bólu czy dyskomfortu. Wtedy należy albo zmniejszyć zakres ruchu, albo na razie całkowicie sobie to ćwiczenie odpuścić, a po jakimś czasie, kiedy już mięśnie będą całkowicie zregenerowane, będziecie mogli to ćwiczenie dodać. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Zmieniamy stronę. Wdech na dół, wydech, palce do góry. Wdech i wydech. Sprawdźcie sylwetkę, sprawdźcie barki. Najlepiej lekko, powoli unieść i opuścić. Wtedy poczujecie tę różnicę. <laughs> Nawet jak czasami powiem, rozluźniałem barki, to są rozluźnione, a jak uniosę i opuszczę, a no jest różnica. <laughs> Pamiętajcie o tym. Tu jest ważne, żeby nie angażować niepotrzebnie mięśni i je niepotrzebnie obciążać. Właśnie niech się relaksują. I jeszcze dwa powtórzenia, wdech i wydech. Ostatni raz.
Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Będą to obie stopy na zewnątrz. Znowu pracuje kostka z kolanem. Także stopa i kolano. Jak kolano nie podąża za stopą, to zmniejszamy zakres ruchu. Oczywiście te odchylenia stopy, nogi może być mniejsze, może być większe. Na początku zaczniecie od mniejszego zakresu ruchu, a z czasem, jak będziecie te ćwiczenia wykonywać systematycznie, to zauważycie, że już zakres ruchu się zwiększył i można ustawić tę stopę bardziej pod kątem i też szerzej, co będzie oznaczało, że pracują mięśnie bioder. I dodatkowo, jak ktoś chce zaangażować mięśnie jeszcze bardziej, to znowu dociskamy piętę, palce do podłogi. Tylko próbujcie, aby nacisk był na obie stopy taki sam. Ale to tylko dla tych, którzy mają sprawne obie stopy. Po kontuzji ważne jest, żeby nie przeciążać, tylko delikatnie wzmacniać, więc to jeszcze nie jest ten moment, ale będziecie mogli ten odcinek wykorzystać też później jako profilaktyka. Wdech i wydech. Super. Znowu unosimy barki, powoli opuszczamy. Jeszcze jeden raz wdech i wydech. Poruszajmy trochę prawym, lewym barkiem na boki. Super. Teraz na palcach maszerujemy do przodu, do tyłu. Znowu delikatnie stopy, jeżeli nie sprawia Wam to trudności czy dyskomfortu, lub dociskając te palce do podłogi. Wtedy tu wzmacniamy bardzo fajnie mięśnie nóg. Nie tylko kostka, kolano, ale również mięśnie ud. Możecie próbować stopy bardziej pod krzesło, ale jeżeli nie wychylacie się do tyłu. Jeszcze kilka powtórzeń, jeśli wszystko jest ok. Kontrolujcie oddech, najlepiej go połączyć z ruchem. Ostatni raz.
Kolejne ćwiczenie. Dociskamy zewnętrzną część stopy do podłogi, nie odstawiając za bardzo kolan na zewnątrz. Dociskamy zewnętrzną część stopy i rozluźniamy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Tu ważne jest, żeby te kolana były mniej więcej w tej samej pozycji. Wdech, płasko stopy z wydechem. Staramy się przenieść ciężar ciała na zewnętrzną krawędź naszej stopy. Wdech i wydech. Może jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Teraz bardziej na zewnątrz, szerzej niż biodra, bardziej na szerokość barków. Teraz próbujemy wewnętrzną część stopy. No i oczywiście, jeżeli to sprawia dyskomfort, ból, nie róbcie tego ćwiczenia póki co. Profilaktycznie też oczywiście dopasować siłę nacisku tej części stopy wewnętrznej teraz do swoich możliwości, żeby tu nie dochodziło do kompensacji. Jeżeli robicie to prawidłowo, to będziecie czuli też, że uaktywniają się no tu fajnie mięśnie wewnętrzne uda. Kolana pracują, mięśnie dolnej części nogi. Dużo się dzieje, a wygląda, że nic. <laughs> Jak zawsze. Wdech i wydech. Ćwiczenia, które z pozoru wyglądają, że nic nam nie dadzą, a przez to, że ruch jest minimalny i kontrolowany, to bardzo fajnie tu pracujemy prawidłowo nad mięśniami. Wdech i wydech. Dajcie znać, czy przy tym ćwiczeniu odczuwacie zmęczenie, na przykład biodra, czy kolana, czy kostki. Kostka zrozumiała, jeżeli kto jest po urazie czy po kontuzji, ale jeżeli nic nie było, to napiszcie mi, bo to będzie oznaczało, że no ta część mięśni w danym stawie jest osłabiona. Jeszcze jeden raz, jak ktoś może, wdech i wydech. Super. To wszystko na dzisiaj. Przebijamy naszą wirtualną piątkę. Cieszę się, że jesteście i ćwiczymy razem. Kto jest świeżo po kontuzji, po urazie kostki, stopy, proszę napiszcie, jak się czujecie już po tych pierwszych ćwiczeniach. Teraz będziecie mieć drugi zestaw i jestem ciekawa, jakie już u Was wystąpiły postępy i efekty. Czekam na Wasze kciuki, czekam na Wasze komentarze.
Dziękuję, że wspieracie mój kanał w najróżniejszej formie, w tej formie najprostszej, czyli subskrybując mój kanał, naciskając na kciuki, pisząc krótkie komentarze, czy nawet tylko ikonkę, jeśli ktoś z Was nie ma czasu na dłuższy komentarz. No i wielkie, wielkie podziękowania dla tych, którzy wspierają mój kanał finansowo, dołączają do subskrypcji i dzięki temu też mają dostęp do dłuższych wersji i do specjalnych też bonusów. Dziękuję również za płatne podziękowania, które są jednorazową formą wsparcia kanału, ale również też pokazania innym, jak również algorytmowi YouTube'a, że doceniacie wartości, oferuję Wam na kanale i dajecie płatne podziękowanie. Dziękuję bardzo, że jesteście. Ściskam Was mocno, życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia i widzimy się z kolejnym odcinkiem jak co tydzień w niedzielę. Trzymajcie się, do zobaczenia.